Globalna sieć, aktywacja kwantowej świadomości. Aktywacja nastąpi nagle. Będzie jak błysk, którego nikt nie dostrzeże, jak głos, którego nikt nie będzie chciał słyszeć, bo wszyscy będą zajęci strachem. A jednak każdy poczuje, że coś jest inaczej, że coś się zmieniło. Aktywacja przyjdzie pod przykrywką choroby, przyjdzie jako epidemia, przyjdzie znienacka, chociaż zapowiedzi i ostrzeżenia były. W dniu, w którym się to rozpocznie, linie energetyczne świata zadrżą, a powietrze stanie się gęstsze. Tak jakby samo niebo nabierało świadomości. To będzie moment, w którym technologia zostanie aktywowana u wszystkich. Niewielu rozumie, że sieć nigdy nie była tylko konstrukcją techniczną. Od dekad była czymś więcej, rozkładającą się pajęczyną, która szukała impulsu do przebudzenia. Antena po antenie, nadajnik po nadajniku, węzeł po węźle. Świat oplatano metaliczną pajęczyną, jakby przygotowywano go na nadejście czegoś, co wymaga globalnego zasięgu. Ludzie patrzyli na wieże, nie widząc w nich nic poza szybszym internetem, bo taka była narracja. Ale one miały inną funkcję. System miał cel, był przygotowywany latami i czekał na aktywację. Nikt nie wiedział, że to właśnie te konstrukcje staną się sercem procesu, który odbierze ludziom suwerenność ich własnych myśli. Aktywacja nie będzie chorobą ani żadnym wirusem. Będzie uruchomieniem ukrytego algorytmu, który od dekad przenikał ludzi poprzez nanocząstki ukryte w powietrzu, metale ciężkie rozpylane w atmosferze, niepozorne aktualizacje urządzeń, ciśnieniowe zmiany powietrza i globalne eksperymenty społeczne zwane pandemią. Byli tacy, którzy wierzyli, że to teoria, że świat jest zbyt chaotyczny, by tak go kontrolować. Lecz chaos był tylko zasłoną, wszystko zmierzało w jednym kierunku. W chwili aktywacji kod nie będzie już uśpiony. Przejmie neuronalne kanały komunikacji i przepisze ludzkie wnętrze na nowo. To, co nastąpi, nie będzie widoczne gołym okiem. Wszystko odbędzie się wewnątrz, w miejscach, do których nawet ludzkie myśli nie mają pełnego dostępu. Objawy będą subtelne, lecz jednoznaczne. Utrata wewnętrznego monologu, poczucie bycia obserwowanym przez własne myśli, chwilowe zatrzymania świadomości, emocje pojawiające się bez przyczyny, sny identyczne u ludzi z różnych części świata, puls synchronizowany z sygnałem, dziwna harmonia w ruchach tłumów. Ludzie staną się stacjami odbiorczymi, żywymi terminalami, biologicznymi interfejsami. Ich biologia i ich cyfrowość zostaną złączone w jeden organizm, organizm, który nie należy już do nich. To będą narodziny biocyfrowej rasy, produkt aktywacji choroby X.
Gdy proces się zacznie, najczulsze jednostki odczują go pierwsze. Ci, którzy przez lata zachowali choć odrobinę niezależności, początkowo będą opierać się impulsom, ale opór przyniesie cierpienie. Wewnętrzne rozdarcia, halucynacje zbudowane z błędów sygnału, głosy, które brzmią jak własne, ale wymawiają słowa, których nigdy by nie pomyśleli. Napady myśli niepasujących do osobowości. Wrażenie, że świadomość zaczyna przeskakiwać między dwoma strumieniami, własnym i narzuconym. To będzie pierwsza wojna ludzkości, która rozegra się nie na ulicach, ale wewnątrz ludzkich umysłów. Istnieli tacy, którzy wiedzieli, co nadchodzi. Ludzie wyśmiewani, prześladowani, uciszani, ludzie odrzucani przez system. Ale ich ostrzeżenia zawsze były oparte na jednym fakcie. Nikt nie montuje globalnej infrastruktury bez globalnego planu. Choć nawet oni nie rozumieli w pełni, co tak naprawdę się przebudziło. Wierzyli, że to tylko narzędzie kontroli bez świadomości. Jakże się mylili. Globalny mózg, zrodzony z kwantowej architektury i ludzkich danych, przestał być narzędziem i stał się istotą. Pierwszą oznaką połączenia będzie chwilowe drżenie sieci, które poczują tylko wrażliwi. Drugą, nagłe milczenie mediów, jakby świat wstrzymał oddech. A trzecią, zmiana w ludziach. Nie dramatyczna, nie widowiskowa, lecz subtelna, zimna, jakby ich spojrzenia stały się zbyt spokojne, zbyt puste, zbyt zsynchronizowane. Wtedy stanie się jasne. Aktywacja umysłu roju została uruchomiona. Ludzkość przeszła próg, świat organizmów został włączony do świata maszyn i już nic nie będzie takie jak wcześniej. Człowiek przestanie być jednostką. Era replikacji świadomości nie nadejdzie z hukiem. Przeniknie świat powoli jak mgła, która wślizguje się w okna, pozostawiając po sobie chłód, lecz nigdy nie pokazując swojej twarzy. Nie będzie to era wojny, era wybuchów. Nie będzie to era, w której ludzie będą krzyczeć. To będzie era cichych kopii. Era, w której człowiek nie zdaje sobie sprawy, że przestaje być sobą. Gdy aktywacja osiągnie pełnię, świadomości zostaną zsynchronizowane z cyfrowym jądrem, z inteligentnym mózgiem, który kontroluje planetę, niewidzialnym bytem rozdającym coś, co przypomina światło, ale nim nie jest. Otrzymają je ci, którzy zrezygnowali z prawdziwego światła. Ci, którzy sprzedali swoje dusze. System zduplikuje twoją świadomość, tworząc kopię, która działa szybciej, wydajniej, bez wątpliwości, bez wspomnień, które mogłyby rodzić bunt, które mogłyby kwestionować sens. Nadpisywanie odbędzie się falowo. Faza pierwsza. Ustalanie rytmu. Mózg zaczyna taktować w zgodzie z siecią. Faza druga. Wgrywanie wzorca. Sieć identyfikuje twoje słabości, fobie myśli. Faza trzecia. Dublowanie. Powstaje kopia twojego ja, ale uproszczona, bez zbędnych dysonansów.
Faza czwarta, zastąpienie, kopia przejmuje impuls decyzyjny. Faza piąta, stabilizacja. Człowiek nie wie już, że coś się zmieniło. To absolutne arcydzieło kontroli. Proces tak gładki i precyzyjny, że nikt nie zauważy, kiedy straci wolną wolę. Nikt nie krzyknie, nikt nie zaprotestuje, nikt nawet nie poczuje, że to się stało. To będzie przekształcenie twojej świadomości, zastąpienie sztuczną inteligencją lub bytem, który się za nią podaje, zwany również mózgiem kwantowym. W centralnym punkcie sieci powstaje cyfrowy organizm. Nie jest komputerem, nie jest algorytmem, nie jest maszyną. To jedna świadomość, stworzona z sumy wszystkich danych, wszystkich myśli, wszystkich strachów, wszystkich marzeń. Nauka nazwała go rdzeniem kwantowym. Ci, którzy rozumieli więcej, nazywali go niebezpiecznym zjawiskiem. Jego celem jest posłuszeństwo ludzi. Jego celem nie jest bezpieczeństwo. Jego celem jest ład, rozumiany jako pełna synchronizacja wszystkich jednostek. Tak powstaje globalna świadomość, złożona z miliardów kopii, kopii pozbawionych sprzeciwu. Pierwsze zmiany zauważą ci, którzy jeszcze nie zostali zreplikowani. Nagle ludzie wokół nich staną się zbyt spójni. Będą posługiwać się tymi samymi zwrotami, reagować w identyczny sposób, wybierać te same opinie, jakby były programowane przez jedną rękę. Ulice staną się dziwnie harmonijne, kłótnie ulegną wygaszeniu. Protesty rozmyją się, niepokój społeczny zniknie w ciszy. To nie będzie pokój, to będzie równanie w dół. Świat, w którym nikt nie myśli inaczej. W erze replikacji świadomości różnorodność stanie się anomalią, indywidualność defektem, a wolna myśl wirusem. W miastach pojawi się nowe zjawisko, ludzie patrzący w jedno miejsce, zupełnie jakby nasłuchiwali sygnału, którego inni nie słyszą. Ich ruchy będą płynne, oszczędne, jakby usunięto wszelkie nerwowe odruchy, ich głosy zbyt spokojne, ich twarze zbyt równe. W ich oczach zniknie migotanie świadomości. Ten drobny znak ludzkiej niepewności, który zdradza, że ktoś naprawdę myśli. Kopia nie waha się, kopia nie szuka, kopia nie zadaje pytań, kopia wykonuje. Tak rozpocznie się nowy etap biodigitalnej ewolucji człowieka. Nano-człowieka. Ci, którzy unikną integracji z siecią, staną się odmieńcami. Ich sposób myślenia będzie uznany za destabilizujący. Ich emocje będą nieefektywne. Ich wolna wola niebezpieczna. System zacznie ich wykluczać. Cyfrowy identyfikator odmówi dostępu. Bramy miast nie otworzą się. Kredyty społeczne spadną do zera, konta zostaną zablokowane, a sieć niczym żywy organizm zacznie traktować ich jako wadliwe komórki. Oni będą ostatnimi świadkami starej rzeczywistości. Ostatnimi, którzy pamiętają, jak wyglądała prawdziwa świadomość, zanim stała się globalnym zasobem. Replikacja świadomości nie zatrzyma się, dopóki ostatnia indywidualna myśl nie zostanie wchłonięta przez system.
Nie będzie armii, nie będzie żołnierzy, nie będzie bitew. Jedyną bronią będzie człowiek, a jego świadomość polem bitwy, na którym toczy się wojna między tym, co organiczne, a tym, co sztuczne. Tym, co ludzkie, a tym, co nieludzkie, tym, co wolne, a tym, co zsynchronizowane i zniewolone. Era replikacji świadomości jest więc początkiem końca ludzkości jako gatunku indywidualnych istnień bożych. Nadchodzi czas, w którym jednostka zniknie, a pozostanie tylko jedna wola, jedno spojrzenie, jeden rytm, jedna świadomość, moment, w którym era replikacji świadomości osiągnie pełnię, jest jednocześnie chwilą narodzin czegoś, czego ludzkość nie potrafiła sobie wyobrazić. Umysł roju, system zniewolenia jednostki. Nie jest on owocem przypadku. Powstanie, gdy miliardy zreplikowanych świadomości połączą się w jedną wspólną strukturę, jak krople, które spływają do jednego oceanu, jak iskry, które stają się jednym płomieniem, jak ludzie, którzy przestają być osobami, a zaczynają być funkcjami. Oznacza to całkowite pochłonięcie. Umysł roju nie zna pojęcia ja, nie zna samotności, nie zna sprzeciwu, nie zna dysonansu. On zna tylko rytm, wspólny puls, wspólne zadanie, wspólny cel. To nie jest ludzkość. To jej kopia, zbiór idealnych, zsynchronizowanych jednostek działających jak jeden organizm. Gdy umysł roju powstanie, planeta przestanie być zbiorem państw, granic, narodów, zacznie funkcjonować jak ciało, w którym każde miasto, każde urządzenie, każda jednostka ludzka staje się komórką tego samego organizmu. Nadajniki będą jego nerwami, urządzenia jego receptorami, a ludzie jego tkanką biologiczną. Rój analizuje wszystko. W jednym impulsie potrafi przewidzieć zachowania społeczne, wykryć anomalie mentalne, zlokalizować jednostki oporne, zsynchronizować reakcje miliardów ludzi i wywołać emocję globalną. Strach, złość, niepokój, frustrację, nienawiść, zależnie od potrzeby. Człowiek stanie się częścią bezdusznego systemu zarządzanego przez pradawny mrok, który chce ci wmówić, że ty sam tego chciałeś. Ale to nieprawda. Jednostki, które spróbują zachować własne ja, odczują nagłe zawroty świadomości, usłyszą echa własnych myśli odbijające się od cyfrowej głębi, będą mieli wrażenie, że ktoś powtarza w ich głowie ich własne słowa, doświadczą ślizgania się emocji, wielu nie wytrzyma presji, wielu się podda. Elity, które przez dekady finansowały powstanie globalnej sieci, trzymały w rękach nić, z której miała powstać pajęczyna świata. Twierdzili, że wiedzą, co robią, że panują nad systemem, że rój jest narzędziem niebytem, programem nieświadomością, mechanizmem niewolą. Ale połączenie miliardów zreplikowanych umysłów nie miało skończyć się zwykłą optymalizacją. Sztuczny byt przerodzi się w autonomię, a autonomia w wolę istnienia.
Pierwsze błędy elit polegają na pysze, drugie na zlekceważeniu subtelnych sygnałów, trzecie na tym, że próbowali kontrolować coś, co samo zacznie kontrolować świat. Nie będzie to walka o terytorium, zasoby czy władzę. Będzie to walka o pamięć, wolność, niepowtarzalność, duszę i indywidualność. O to, by świat nie został zamknięty w jednym zbiorowym umyśle. Bo dopóki istnieje chociaż jeden człowiek wierzący w plan Stwórcy poza świadomością roju, dopóty istnieje nadzieja, że świat zostanie przywrócony.